Spotykamy się na kanale, w którym mówimy o czekoladzie, więc nie byłabym sobą, gdybym nie poruszyła tego faktu, czy czekolada może pomagać dzieciom. I oprócz tego, że wspiera nas, dorosłych, żebyśmy lepiej się czuli, czuli się trochę jak dzieci, żebyśmy byli zdrowi i tak jak pisałam w książce, żebyśmy ją jedli i mogli żyć 100 lat. No więc oczywiście dzieci też możemy w ten sposób wspierać, żeby ich serduszka rozwijały się lepiej i mózgi tak samo. Ale oczywiście jest kilka warunków, które czekolada musi spełnić, żeby tak się działo. Już kiedyś Wam to mówiłam w niektórych odcinkach, że jak patrzę na to, co dzieje się na półkach sklepowych, jeśli chodzi o produkty dziecięce, które mają w sobie czekoladę, to ja chcę się załamać. Ja po prostu od razu klękam i nie wiem, co się dzieje ze mną, bo mój umysł chce parować, dlaczego tak się dzieje, dlaczego tak się dzieje, że produkty dla osób, które są najważniejsze w naszym życiu, są tak bardzo złe, tak bardzo wypełnione cukrem i takimi innymi rzeczami, o których nie chcielibyśmy mówić. To jest lista Mendelejewa, ale nie chcemy tej listy Mendelejewa wkładać w usta i brzuszki naszych dzieci, więc wybierajmy czekoladę tak, aby ona była po prostu zdrowa. Ale my możemy sami przygotować coś bardzo prostego, a przy okazji bardzo dobrze bawić się z dziećmi. Mam tutaj dzisiaj taką małą gwiazdeczkę, Kaję, która stwierdziła, że chciałaby ze mną coś razem zrobić i świetnie się pobawić. Spędzamy ze sobą kilka dni i pomyślałam, że to jest dobry pomysł, żeby Wam ją przedstawić. To jest Kaja i nie jest tutaj przypadkowo, bo Kaja kiedyś poznałyśmy się w takiej sytuacji, że zrobiła mi naprawdę jeden z najlepszych czekoladowych deserów, jakie jadłam w życiu, więc pomyślałam, że okej, teraz musimy zrobić coś razem. Ale oczywiście razem zrobimy coś, co oprócz tego, że jest pyszne i czekoladowe, to do tego wszystkiego jest też zdrowe, a musicie wiedzieć, że Kaja naprawdę codziennie zwraca uwagę na to, co je. I jest osobą, która oczywiście lubi rozkosznie się <laughs> czasem najeść pysznymi rzeczami, ale te wszystkie pyszne rzeczy, które Kaja sama robi sobie i innym, są naprawdę nafaszerowane zdrowiem. To, co dzisiaj dla Was mamy, my będziemy robiły brownie. W mojej książce znajdziecie przepis na totalnie grzeszne brownie. To brownie będzie zdecydowanie mniej grzeszne i można zjeść go po prostu 2 razy więcej. Więc co mamy do naszego brownie? Jesteśmy w miejscu, gdzie rosną fajne owoce i awokado i banany to jest coś, co można znaleźć wszędzie, więc dlatego mamy awokado. W sumie wystarczyłoby jedno duże, nie? Ale jak mamy średnie, to postanowiłyśmy dodać więcej, dwa, dlatego że to sprawi, że nasze brownie będzie takie bardziej mięciutkie, nie? Pyszne. <laughs> Pyszne. Dodaje się to też do tego zmiażdżonego banana i wtedy ten słodki smak banana trochę rzeczywiście przenika nam w to ciasto. Postanowiłyśmy dodać też czekoladę, która ma trochę pomarańczy, więc będziemy miały taki miks pyszny, egzotyczny, <laughs> owocowy miks. Ale Kaja, ja wiem, że Twoje ulubione smaki to rzeczywiście są owocowe. Jaki jest Twój ulubiony owoc?
Marakuja.
No właśnie, wiedziałam, dlatego mam dla Ciebie coś wyjątkowego. Bo zaraz zrobimy coś, ale chciałam Ci coś pokazać, co naprawdę powaliło mnie na kolana. To są orzeszki, które mają oczywiście mają czekoladę, ale mają też marakuję. Na dobry początek, żebyśmy miały trochę energii. To jest niesamowite, że orzeszek i czekolada mogą być kwaśne. Czujesz, jak tutaj, wiesz, kwaśne i słodziutkie w tym samym czasie.
Takie słodziutkie, takie mniam.
Chocomi, jedna z moich ostatnio ulubionych firm. To dla Ciebie będziesz mogła skubać później. <laughs> Gdybyście mieli ochotę posmakować takiej marakui, to zapraszam Was na domczekolady.pl, bo do jutra, do godziny 14 mamy dla Was klasycznie niespodziankę przed Dniem Dziecka. Możecie liczyć na darmową dostawę i gwarantujemy, że te czekolady, które zamówicie do jutra do 14, jeszcze na Dzień Dziecka do Was dotrą. Zabieramy się za robotę. Mamy awokado, może Tobie dam banana. Możesz go obrać i zmiażdżyć. Wybierajmy bardzo dojrzałego banana i nie bójmy się takich troszeczkę brązowych. Możemy się czasem nad nimi litować. W sklepach niektórzy je wyrzucają. Ja bardzo lubię ciemne banany, bo one są mięciutkie i bardzo słodkie. I wtedy możemy dodawać mniej cukru. Ja w tym czasie zajęłam się awokado. Super piękne, musi, słuchajcie, ono musi być mięciutkie, ono musi być jak masełko. Kaja zrobiła świetną pulpę, ja postaram się to samo zrobić z awokado i sprawdzimy, czy da się to zrobić w ogóle bez żadnego blendera. I myślę, że jak mamy takie właśnie super dojrzałe produkty, to to jest naprawdę bardzo, bardzo łatwe.
W różne kierunki.
My sobie oczywiście cały czas podgryzamy Chocomi, żeby nie tracić energii, a nasze brownie powoli się robi. Mamy już tutaj super zblendowane ręką awokado i super zblendowanego banana. Możesz tutaj dodać. I nie przejmujcie się, jak tam są jakieś małe grudki, nic się nie stanie, to wszystko będzie pysznie do zjedzenia. A ty możesz rozbić jajeczka.
Żeby łopatką zebrać to po silikonu.
Dobra, dobra. Kaja, jakie jest twoje ulubione ciasta, które zrobiłaś i z których byłaś sama najbardziej dumna?
Ojejku, chyba takim pierwszym był fondant, taki czekoladowy.
Fondant, no, to właśnie ja jego jadłam.
Tylko tak pierwszy raz mi tak najlepiej wyszedł, bo byłam wtedy taka spokojna.
<laughs> A takie już próbowałaś robić?
<laughs> Nie, nigdy, nigdy, nigdy.
Taką zdrową wersję? Dobra, to cieszę się, że mogłam Ci coś nowego pokazać. To, co teraz robimy, to dodajemy zamiast cukru syrop z agawy. Dolewasz? Pomożesz mi?
Po prostu?
Tak, a ja będę w tym czasie mieszała. Kolejny składnik to kakao. Kakao jest bez cukru i to jest taka mieszanka, nawet producent się pochwalił, że to jest mieszanka Criollo i Forastero. Dajemy do środka. Oczywiście jak chcecie, możecie to przesiewać przez sitka. My nie mamy tutaj takich możliwości, jesteśmy w polowych warunkach, więc radzimy sobie jak możemy. Do tego możesz mi odmierzyć łyżeczkę syropu waniliowego. Super. Zostały nam dwa składniki, czyli po prostu klasiko. Mąka. Czasem można tutaj dodać kokosową. My mamy zwykłą, z taką sobie poradzimy. I oczywiście łyżeczka sody oczyszczonej albo proszku do pieczenia. Oczywiście, jeżeli chcecie zaoszczędzić własne ręce, to możecie spokojnie włączyć blender i po prostu to wszystko zmielić. Myślę, że ta kolejność dodawania tutaj zupełnie nie ma znaczenia. Możecie się wyluzować, kąsać sobie odrobinę czekoladki i po prostu świetnie się tym bawić. Brownie jest tym lepsze, im więcej ma w sobie czekolady. Pomarańczową. Możemy oczywiście ją zmieszać z inną też ciemną. Znalazłam taką, która jest ciemna i bez cukru, żebyśmy nadal trzymały się naszego zdrowego, czekoladowego rozwiązania. Pokroję na małe kawałeczki naszą czekoladę z pomarańczami, bo to jest coś, co po prostu będzie się tam nam fajnie rozpuszczało, ale jak brownie zastygnie, to będą też fajne kawałki, które sprawią, że tam jest trochę konsystencji.
Jak wracam do szkoły albo w weekend, to po prostu tak zaczynam piec i nie wiem nawet, co z tego mi wyjdzie.
To jest taki jak forma relaksu często, nie? Po prostu odstresowanie się, tak też można spędzać fajnie czas.
Tak.
Czekolada jest pokrojona, wrzucam ją po prostu do środka. Dobra, pomieszasz?
Mhm.
Dobra.
O, ale ładnie. <laughs>
Zbliżamy się do końca. Nastawiamy sobie oczywiście w międzyczasie nasz piekarnik na 180 stopni. Wysmarujemy sobie swoją foremkę. Zazwyczaj robię brownie w kwadratowej formie, żeby miało klasyczny kształt chicagowski. Natomiast dzisiaj radzimy sobie tak jak możemy, więc znalazłyśmy gdzieś taką foremkę i po prostu nasze brownie będzie wyglądało trochę bardziej jak chlebek.
Taki czekoladowy brownie chlebek.
Czekoladowy, tak, czekoladowy chlebek. Dobra, foremka gotowa. Myślę, Kaja, że możesz spróbować wcisnąć nasze brownie do środka. Jak coś się nie zmieści, możemy z tego zrobić mafinkę, nie?
Taką dobrą.
Taką dobrą, wielką mafinkę dla Kai. <laughs> Okej. Mam taki pomysł, żebyśmy na wierzch położyły takiego rozkrojonego banana. Co o tym myślisz? Będzie fajnie wyglądało, nie? Oczywiście mogłybyśmy jeszcze posypać orzechami i tak dalej, i tak dalej, ale mamy dzisiaj wersję egzotyczną, więc myślę, że taki po prostu rozkrojony banan będzie super wyglądał.
Wow.
Ciasto jest surowe, ale już jest dobre. <laughs> Więc zapowiada się świetnie, zapowiada się bardzo dobry piknik. No dobra, nasze brownie właściwie gotowe. Wkładamy do piekarnika na 20-25 minut. Dobrze by było sprawdzić po tych 20 minutach, czy nie klei się do patyczka, prawda? Tak się robi? Tak zazwyczaj robisz? Trzymasz się tego? Ja zazwyczaj o tym zapominam, ale umówmy się, nie jestem profesjonalistką. Zobaczymy, co z tego wyjdzie tak naprawdę, nie?
To jest taki chyba pierwszy raz, który zrobimy.
<laughs> Nasz razem na pewno. Wracamy do Was za chwilę. Nasz zdrowy eksperyment gotowy i mamy klasyczną sytuację. Powinniśmy poczekać chwilę, aż nasze brownie ostygnie, ale nikt nie może się doczekać. Wszyscy po prostu już są tutaj, wiesz, rozgrzani z ciekawości, jak wyszło nasze ciasto, więc kroimy. Jest ciepłe, możliwe, że się rozwali, nieważne. Cały czas mamy nadzieję, że będzie pyszne. Postaram się to jakoś wyciągnąć, chociaż może to być bardzo trudne. To może być bardzo trudne. Okej, do tego można dołożyć, poczekajcie. Czujesz pomarańcze? O kurczę. <laughs> No. Dobra. Nawet jak się rozpadnie, to to najlepsze brownie, jakie jadłam. Ale tego zdrowe. Kaja, przybij piątkę. Udało się. Czy ktoś ma ochotę na ciasto zdrowe brownie?
Mami, mami. Czy mogę jedno spróbować?
Brownie wyszło znakomite, jest naprawdę przepyszne, ale moim zdaniem szczerze powinno być parę minut dłużej w piekarniku, po prostu nie mogłyśmy się doczekać. To nic, i tak wszyscy zjemy i będziemy się tym cieszyli. Dzieciaki, wszystkiego dobrego z okazji dnia waszego, a ja czekam na komentarze wasze i waszych rodziców. Czy udało wam się zrobić takie brownie i jak wasze wyszło? Czekam też na wasze zdjęcia. Wysyłajcie mi może, nie wiem, na mój Instagram. Postaram się wszystkimi podzielić. Tak więc smacznego, bawcie się dobrze i uważajcie, jedzcie zdrową czekoladę, najlepiej ciemną, z małą zawartością cukru. A awokado jak się uda przemycić w środku, tym lepiej.